Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, chcę odpowiedzieć sobie na bardzo dziwne pytanie. Dlaczego dochodzi do wypadków rajdowych? Dlaczego tym kierowcom, którzy biorą udział w tych wypadkach, zazwyczaj nic się nie dzieje? Dlaczego wychodzą bez szwanku? Na te pytanie chciałbym odpowiedzieć też między innymi komentując różne wypadki i opowiadając Wam też między innymi swoje jakby przeżycia i doświadczenia, które miałem podczas swoich rajdów. Tych wypadków w mojej karierze było niedużo, ale były sytuacje, które straszyły i powodowały, że musiałem albo odpuścić gaz, albo inaczej przejść pewną partię zakrętów, czy też ewentualnie z, skłonić się do zmiany ustawień. Więc dzisiaj chciałbym Was zaprosić na taki film, w którym będę opowiadał o wypadkach, które są z, sfilmowane i nagrane przez chłopaków, którzy w sumie jeżdżą na te rajdy i, i starają się właśnie wychwycić takie właśnie oto sytuacje niebezpieczne, śmieszne, czasami głupie, e, takie trywialne, które doprowadzają właśnie do wypadków. Więc słuchajcie, żeby nie przedłużać, też prosiłbym o subskrypcję i lajkera, bo to jest dla mnie, że tak powiem, bardzo miłe, że jeżeli wrzucicie subskrypcję i lajker. Więc jakby nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania materiału, który przygotowałem. Na pierwszy rzut Porsche dziewięć sześć cztery, które idzie na, w nawrocie. Nie byłoby tu nic spektakularnego. Ja cię kręcę, no nie byłoby nic tu spektakularnego, jak tak zwana, tak zwany... Ale słuchajcie, aż zatrzymam. Słuchajcie, no tutaj ten nawrót nie wskazywał na nic groźnego i prędkość była dosyć mała, więc jakby nie wiem dlaczego, ale kierowca z, albo się zagapił, albo po prostu go delikatnie poniosło. Nie wiem, czy tam był, nie wiem, piach czy coś, ale zwróćcie uwagę, że wpadł do, wpadł do po prostu w taką przepaść. No i jakby trochę szkoda auta, bo to wybudowana rajdówka na bazie dziewięć sześć cztery, jeżeli się nie mylę, więc jakby pieniędzy tyle poszło. Więc jakby to jest, to jest moim zdaniem pewnego rodzaju jakiś głupi, mały błąd, który doprowadził właśnie do bardzo dużego e, i spektakularnego e, dzwona, który niesie za sobą duże koszty naprawy. Rajd San Marino, e, Rajd San Marino i mamy tutaj R pięć, która... A! O, boleśnie, boleśnie, słuchajcie, boleśnie, dosyć e, na bardzo wolnej partii. Zanim S dwa tysiące w identyczny sposób Uderza, uderza w kamienie. Ja, ja przytrzymam materiał i wyobraźcie sobie, że tutaj yy, nie doszło do jakby takiego spektakularnego dzwona, ale naniesione kamyczki, ja to nazywam i też w nomenklaturze rajdowej nazywają się Rolling Stonesy, czyli kamienie, które potrafią Cię pociągnąć i w przypadku wyboru tak zwanego slicka, czy też jazdy na, na oponie typu slick, nie jesteś w stanie się wybronić właśnie z takiego wyjeżdżającego przodu. W tym przypadku zwróćcie uwagę, że tych kamieni jest bardzo dużo i jakby nie jesteś w stanie obronić samochodu. Nawet zwróćcie uwagę, że ta prędkość była dosyć mała, więc jakby lecimy dalej. No tutaj się praktycznie nic nie stało. E, kibice jak zwykle pomagają. Znaczy stało się, no tutaj tylna, tylna felga jest wykrzywiona. Kolejna, kolejne chyba R pięć. E, no i, no i jest identyczna sytuacja. E, zwróćcie uwagę, że na samej górze jest, jest dużo, dużo tego piachu, więc i tych kam-, kamyczków, które właśnie powodują. No tutaj się dla R pięć. No i kolejny wielki skok, który... Wow! O, sko mm, skończyło się... O, ja cię kręcę. No słuchajcie, skończyło się dosyć e, spektakularnie. Mamy tu powtóreczkę, która z innej, z perspektywy innej kamery pokazuje, słuchajcie, no nie... Ten skok, patrzcie, widzieliście? To jest ewidentna, ewidentna wina zawieszenia, źle ustawionego zawieszenia, chociaż e, nie śmiem twierdzić, że inżynier, który ustawiał ten zawias, mógł zrobić jakikolwiek błąd, jeżeli chodzi o ustawienie, ale jak widzieliście na załączonym obrazku, uderzenie, odbicie zawieszenia spowodowało destabilizację toru jazdy, czyli tak naprawdę to zawieszenie powinno zadziałać w ten sposób, że po skoku powinien samochód siąść i koniec, a delikatnie go odbiło, to przyczyniło się do tak zwanej, że ten samochód dostał takiej ryby i odpłynął mu tył i już jakby kierowca nie zrobił nic, co by mogło być na. No i kolejna, kolejna moja ulubiona B M A, no dosyć zamaszyście, bardzo bogato, to trochę tu, to trochę tam, nie wiem, ale... No i tutaj mamy kolejny samochód, który moim zdaniem to jest przednionapędowa, mocna ośka, która zbyt mocno, zbyt mocno wjechała, cięła e, e, ten lewy zakręt, co przyczyniło się do roz... E, e, o kurczę, no tutaj to dosyć mocny, zamaszyście, bogato, głębokie cięcia, nie wiem, czy tam kapeć właśnie nie był. O, tutaj dosyć za głęboko uderzone, ale to za chwilę zaraz pyk, do tyłu i do przodu będzie. Kolejna, kolejna to jest Ford Fiesta.
No, w zakręt wciągnął. Szpera, e, przednia oś dosyć mocno wciągnęła go do zakrętu. E, no i szybka obrona, szy-, to dużo czasu nie zostało e, stracone. Kibice, jak widzicie, dosyć mocno cieszą się. E, tutaj rajd nocą, no powiem Wam, no tutaj coś, coś poszło nie tak. Coś poszło nie tak, powiem Wam, że rajdy nocne, jazda po nocy jest trochę inna i zawsze jest tak, że dochodzi do takiego jakby trochę mm, niedostrzegania, przynajmniej ja tak uważam, że kierowcy, mimo że są bardzo szybcy na tym odcinku w dzień, czasami jest tak, że jazda po nocy po tym samym odcinku jest już inna i y, jesteśmy wolniejsi. No i dobra, mamy kolejny... A! Blisko było, blisko było, ale... Aj, to napad na ten lewy zakręt e, dosyć e, mocno opóźnił hamowanie, co skończyło się, że tak powiem, takim uślizgnięciem i wpadnięciem w drz- uderzeniem delikatnie w drzewo. Uderzenie nie było dosyć duże, ale jak zwrócicie uwagę, e, przy, felga przyjęła dosyć mocno, wieniec ten e, został e, w środku. Właśnie to, się, to, to jest charakterystyką właśnie opon felg rajdowych, gdzie uderzenie w koło powoduje, że nie urywasz całego zawieszenia, tylko pierwsze uderzenie jest na właśnie na ten, na, na, na felgę. Felga urywa się, czyli ten cały wieniec zostaje w środku, felga odpada, możesz zmieniać i prawdopodobnie nie masz rozwalonego całego zawieszenia. To, to jakby pozwala jechać dalej. No tutaj dosyć mocno i spektakularnie, więc jakby uważam, że, że, że dalej bez wymiana felgi i jedziemy dalej. No. Bolało, bolało. Kolejny, kolejny odcinek, tutaj bardzo ślisko, uważam, że będzie bardzo, bardzo niestabilnie i a, dosyć mocno, strasznie mocno pokaleczył samochód, dosyć mocno napad na, na, na bardzo śliska partia spowodowała właśnie tak, tego typu wy, wypadnięcie z trasy. I kolejne wypadnięcie z trasy to jest, o to jest ewidentny, słuchajcie, jazda dalej w, właśnie w takim rowie może się skończyć e, dosyć e, spektakularnie. Słuchajcie, czasami właśnie wypadnięcie z drogi e, i wpadnięcie do takiego rowu melioracyjnego, jakbym to nazwał, e, kończy się jakimś mostkiem, jakimś przepustem, gdzie jest bardzo twardo. Ja miałem kiedyś swego czasu też taką przygodę, gdzie też wypadliśmy E, jechaliśmy tak właśnie jak tutaj na, na załączonym obrazku i w pewnym momencie pojawił się taki przepust, gdzie uderzyliśmy, wybiło nas na drugą stronę, urwaliśmy kawałek koła. E, kawałek zawieszenia w sumie był też trochę naruszony, ale po zmianie pojechaliśmy dalej. Ale, ale jakby tutaj e, to jest bardzo ryzykowne, kiedy wpadasz i starasz się wyjechać, jest długo ci to zajmie, zanim wyjedziesz, więc jakby trzeba uważać, czy coś w tym i modlić się, żeby coś w tym rowie nie leżało. No tutaj e, ewidentna, tutaj ewidentna akcja z napadem na słup. No i, do, i, do, i mamy e, prawdopodobnie R pięć, dosyć e, trudny rajd, który jest na turbo mokrym, nieprzyczepnym. No ale tutaj jakoś tu nie, to nie wyszło spektakularnie, wyszło bardzo, bardzo bezpiecznie. No i kolejne błocko, które właśnie powoduje, że jak wypadniemy z trasy, ciężko jest na nią wrócić. Widzicie, jak, jak, jak nerwowo i jak no udało się wrócić na przyczepne. No i mój ulubiony Lancer, czyli... <laughs> I tutaj słuchajcie, widzicie, to jest tragedia. To jest po prostu, to już jest pozamiatane. Wypadasz z drogi i już suniesz amen w pacierzu. Slick nie działa, nic nie działa i abyś tylko tam po prostu nie uderzył w nic twardego yy, i znalazł drogę, żeby wrócić. No i jak tutaj spektakularnie chciał wrócić i uderzył w coś, nie wiem, udało się, udało się. I kolejny napad na... O, tutaj to będzie tragedia. Słuchajcie, tutaj, patrzcie, tutaj on idzie w krzaczory, w drzewa i we wszystko, co się da. Kibice pobiegli już oglądać, co się właśnie wydarzy, ale myślę, że się wydarzyło dosyć dużo. Bardzo trudne warunki, dosyć szybki najazd, to jest ośka. O, do kogoś na plac wpadł. Aj, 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 powiem wam, że... A to nie tylko on. Kilka samochodów poszło właśnie w, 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 w siną dal. Teraz może wrócę na chwilę do tego pytania, które zadałem sam sobie i też jakby niektórzy mi też zadają te pytanie. A propos, dlaczego tym kierowcom się nic nie dzieje? Dlaczego jest tak, że oni tam się rolują, nie wiem, wychodzą, spadają ze skały i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest, słuchajcie, zasługa klatki bezpieczeństwa, która jest zrobiona według ściśle określonych załączników. Załącznik J. Załącznik J jest to coś takiego, taka, taka informacja, na podstawie której dany producent wykonuje tą klatkę, spawa w odpowiednich punktach, do, w odpowiednich punktach mocuje do samochodu, do karoserii samochodu, więc jakby To jakby ta cała klatka tworzy jakby taką trochę kapsułę bezpieczeństwa. Dodatkowo pasy, dodatkowo fotele kubełkowe, które są w stanie utrzymać tego kierowcę. Czasami, słuchajcie, zdarzają się śmiertelne wypadki, ale to naprawdę musi być bardzo grubo, bardzo szybko i uderzenie musi być naprawdę w, w twarde, bo jeżeli samochód wypadnie na miękkie i uderzy i uderzy, będzie się tam, nie wiem, rolował, czy tam się obróci raz, drugi, trzeci, piąty, e, uważam, że się nic nie stanie, a czasami się, no, czasami się, słuchajcie, zdarzają e, dosyć potężne dzwony, ale najgorszym wypadkiem i najgorszym jakby takim ze skutkiem śmiertelnym to jest to, że jak uderzysz w twarde, czyli powiedzmy boczne uderzenia, klatka jest w tych bocznych uderzeniach najsłabsza, e, uderzasz bokiem, zawijasz się, powiedzmy, nie wiem, w drzewo, w latarnię czy w cokolwiek. Drugim z takim bardzo e, słabym elementem to jest to, co ci wjedzie przez przednią szybę, czy też przez boczną. Był taki wypadek, gdzie można powiedzieć, że to z naszego podwórka prędkość nie była dosyć duża, ale niefortunnie kierowca zjechał w kierunku takiego ogrodzenia i dosyć mocno wjechał w ogrodzenie, w, uderzając i, i jakby powodując, że do środka w, wjechał, wjechał me, taki pręt i, i, i pilotkę, akurat żonę, e, dosyć mocno pokaleczył, przebił, e, no i w efekcie końcowym e, pilotka zmarła w, w, jakby w szpitalu. Natomiast, natomiast e, to, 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 to są właśnie, to się zdarza. Czasami, nie wiem, czy oglądaliście, ale też jakby też był taki też wypadek, gdzie, gdzie do środka wjechała kłoda i też e, mój kolega pilot e, też ucierpiał dosyć mocno, bo, bo, bo wpadli, też nie było dosyć szybko, spektakularnie, ale po prostu spadli, uderzyli w takie, w, takie, w takie ogrodzenie, które było zrobione z, z takich małych w sumie drzewek i te drzewo po prostu jedno z nich wjechało do środka i uderzyło właśnie w twarz pilota. Natomiast też jeszcze na internecie chodzą, chodzi taki też spektakularny film, gdzie skończył się dosyć e, szczęśliwie, gdzie odwracający się samochód zdejmuje właśnie taką, e, takie ogrodzenie i przez, e, przez środek przejeżdża taka kłoda, po prostu nikomu nie robiąc krzywdy. Natomiast, natomiast e, czasami jest tak, że e, jak widzicie na tych, na tych rajdach wypadające samochody, nie wiem, turlające się, wychodzą kierowcy, wychodzi pilot, się nic nie dzieje, po prostu e, oczywiście jeżeli jest e, potrzebna interwencja karetki, sanitariuszy, to po prostu ich wiozą. Jeżeli uważają, że jest dosyć potężny dzwon, no to biorą ich na prześwietlenia, bo na początku może to nic wydać się groźnego, albo wydaje się dosyć mocno groźne, a, a i tak, i tak Nic się nie dzieje. Tak jak już mówiłem, najgorsze to te są uderzenia w twarde, kiedy uderzasz y, bokiem, uderzasz w coś, gdzie się zatrzymujesz, tak jak tutaj zatrzymujesz się centralnie na drzewie, centralnie w jakimś rowie, to właśnie wszystko boli, bo to, że powiedzmy samochód wytrzyma i przyjmie to wszystko i się nic tutaj się nie pozgniata, to to, że jesteś zapięty w pasach i uderzenie jest dosyć mocne, to niektóre rzeczy, niektóre elementy twoje we, we, wewnątrz mogą ulec zerwaniu, więc czasami jest to tak, że spotykamy się z, z takimi informacjami, że pilot, załodze się nic nie stało, ale małe mają obrażenia typu złamane żebro, czy też ewentualnie gdzieś tam przebite płuco, czy cokolwiek. To czasami się to zdarza, ale, ale mm, powiem Wam, że, że rajdy należą do bardzo bezpiecznych sportów, gdzie e, w przypadku takiego dzwonu decyduje albo jakieś, jakieś rozkojarzenie, albo ewentualnie coś, co powoduje e, jakby nieocenienie sytuacji. Jeżeli na przykład, nie wiem, ja miałem też dzwona, gdzie dosyć mocno napadłem lewy czwórkowy zakręt, gdzie powinienem go zdławić i, jeszcze, i, i opisać go jako trójkowy. Więc jakby te wszystkie rzeczy, które widzicie, widzicie te dzwony i tak dalej, i tak dalej, to są, no może to nie jest brawura, tylko kierowcy, załoga chce jechać szybciej i czasami popełni błąd, czasami coś przytnie, czasami odbije i wtedy to jakby zrujnuje całą, całą, cały plan podążania z punktu A do punktu B. Więc jakby, słuchajcie, rozgadałem się dosyć mocno, ale jeżeli, jeżeli będziecie chcieli kolejne takie odcinki, no to ja zapraszam do subskrybowania i do lajkowania. I słuchajcie, ci, którzy napiszą coś w komentarzu, e, spośród nich wszystkich wybiorę jedną osobę i wręczę bardzo fajny upominek, jakim jest czapeczka od firmy Michelin. Więc jakby e, nie ma nic prostszego, żeby oczywiście zasubskrybować i polajkować kanał i zostać ze mną na dłużej, jeżeli chcesz właśnie tego typu materiały oglądać, ale ja też zachęcam Was do oglądania też innych materiałów, które możecie znaleźć e, tutaj. Więc jakby ja się z Wami żegnam, wrzucam Wam tutaj filmy, które możecie też obejrzeć e, i podziwiać, więc ja, słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Strzała. Cześć!